Dzień dobry, witam Was serdecznie w naszym kolejnym odcinku opowiadającym o żywieniu w czasie pandemii, kiedy duża część z nas mierzy się z ograniczonym wysiłkiem fizycznym, z ograniczoną możliwością ruchu. Dzisiaj chciałam porozmawiać o tym, jak za pomocą prawidłowego żywienia uniknąć tycia. Ze względu na to, że duża część z nas ma ograniczoną tak zwaną spontaniczną aktywność fizyczną, która polega na tym, że na co dzień chodziliśmy do sklepów, chodziliśmy do pracy, wykonywaliśmy wiele takich ruchów i czynności fizycznych, których nawet nie zauważaliśmy, a które powodowały spalanie kilokalorii. Bardzo często ta spontaniczna aktywność fizyczna polegająca na przejściu do przystanku, zaprowadzeniu dzieci do szkoły, czy na przykład w opiece nad wnukami, powodowała, że spalaliśmy około 200-300 kilokalorii. W tej chwili jesteśmy pozbawieni tej aktywności fizycznej. W związku z tym minęło już prawie 6 tygodni, od kiedy znajdujemy się w tej specyficznej sytuacji i duża część z nas zauważać zaczyna, że niestety zaczynamy przybierać na masie ciała. Jest to stan, którego jak najbardziej należy unikać i tu nie chodzi tylko o ten kilogram więcej, bardziej istotne są tutaj wszelkie procesy metaboliczne, które niestety, kiedy ograniczamy ruch i jemy więcej niż nasze zapotrzebowanie kaloryczne, zaczynają mieć miejsce i niestety nie sprzyjają one naszemu zdrowiu. Dlatego dzisiaj chciałam podzielić się z Wami, na co zwracać uwagę przy komponowaniu diety w taki sposób, żeby była ona w pełni odżywcza dla nas, posiadała stosunkowo mniej kalorii, a jednocześnie była dla nas sycąca. Jest to taka umiejętność znana dietetykom i bardzo często wśród moich pacjentów zdarza się, że będąc na przepisanej diecie mówią, że są ciągle najedzeni, że te posiłki są znacznie większe niż te, które do tej pory jedli i mimo że chudną, są nadal nasyceni. Co za tym stoi?
Podzielę się z Wami takimi podstawowymi informacjami. Pierwszą informacją jest wiedza o indeksie sytości składników pokarmowych. Jest tak, że niektóre potrawy, posiłki, na pewno już to zauważyliście po sobie, powodują, że jesteśmy po nich długo nasyceni, najedzeni i nie myślimy o żadnym podjadaniu, a są takie potrawy, po których po godzinie czy dwóch jesteśmy głodni. Ten indeks sytości został opracowany prawie 20 lat temu i odkryto tam, że niektóre potrawy sycą na dłużej. Na pewno interesuje Was, które składniki pokarmowe powodują to i czym się kierować. Ze składników pokarmowych to na pewno się domyślacie, że jest to błonnik. Duża zawartość w potrawie błonnika, wody oraz białka będzie powodowała, że będziemy nasyceni na dłużej. Oraz, co jest bardzo istotne, duża objętość potrawy. Jaka to potrawa jest na samym szczycie indeksu sytości? Moi drodzy, ziemniaki. Wiem, że wszyscy zwolennicy radykalnych diet odchudzających raczej nie pomyślą o tym, że ziemniaki powinny się znajdować w dobrze zbilansowanej diecie i że warto po nie sięgać. Dlaczego? Właśnie dlatego, że po zjedzeniu ziemniaków w dobrze skomponowanym, zbilansowanym posiłku zawierającym białko oraz jeszcze warzywa, będziemy długo nasyceni. Oczywiście ilość tych ziemniaków należy dostosować do naszego zapotrzebowania kalorycznego oraz do stanu zdrowia, gdyż osoby, które chorują na insulinooporność czy stany przedcukrzycowe, wiedzą, że to niekoniecznie jest potrawa dla nich. Wtedy takie ziemniaki można schłodzić w lodówce i zjeść następnego dnia odgrzane. Będą one zawierały skrobię oporną, będą się trudniej trawiły, dzięki czemu będą powodowały słabsze podniesienie poziomu cukru we krwi. Jakie jeszcze produkty znajdują się wysoko na w indeksie sytości. Wszelkiego rodzaju produkty pełnoziarniste oraz strączki. Jeżeli chodzi o produkty pełnoziarniste, na pewno warto wspomnieć w kompozycji naszej diety podczas pandemii o owsiance. Żeby taka owsianka dobrze nam służyła, należy ją oprzeć o jogurt wysokobiałkowy, oczywiście niesłodzony, lub na przykład o mleko sojowe fortyfikowane wapniem. Do takiej owsianki warto dodać orzechy włoskie lub migdały, jakieś przyprawy o intensywnym kolorze, na przykład cynamon, zmielone goździki czy inne przyprawy korzenne, które lubimy, oraz oczywiście owoce jagodowe. Jeśli lubimy owsiankę na wytrawnie, warto podgotować krótko taką owsiankę w bulionie z dodatkiem utartej marchewki, cukinii, kurkumy. Można poddusić cebulkę z czosnkiem, imbirem, kurkumą. Będą te przyprawy miały działanie przeciwzapalne, przeciwbakteryjne oraz przeciwrakowe. Do takiej owsianki warto dodać tofu albo jajko, który też ma bardzo wysoki indeks sytości, awokado, jakieś zielone liście i inne warzywa. Taka owsianka z dodatkiem oliwy z oliwek czy nasion dyni i słonecznika będzie stanowiła w pełni zbilansowany, sycący na długo posiłek. Oprócz pełnoziarnistych produktów wysoko w indeksie sytości plasują się strączki, o czym już mówiliśmy, żeby sięgać po strączki w okresie teraz panującej epidemii, z tego względu, że nie tylko posiadają bardzo dużo walorów zdrowotnych, są swoistym superfood, zresztą polskim, łatwo się przechowują, dzięki czemu nie trzeba często chodzić do sklepów. Dzisiaj chciałam Was zachęcić do sięgnięcia po makarony strączkowe. Mi osobiście bardzo przypadł do gustu makaron z czerwonej soczewicy. Jeśli dodamy do takiego makaronu jakiś prosty sos warzywny i odrobinę surowych warzyw, możemy poddusić te warzywa do sosu na odrobinie oliwy i tutaj tak samo dodać warzywa o udowodnionych właściwościach prozdrowotnych, cebulę, czosnek, kurkumę, imbir oraz inne warzywa.
I można posypać to nasionami dyni. Będzie to w pełni skomponowany prawidłowo posiłek, z tego względu, że jak już wspomniałam, żeby produkty miały wysoki indeks sytości, muszą zawierać w sobie sporo błonnika oraz białka i węglowodany złożone. Takie danie oparte o makaron ze strączków w pełni spełnia te wymagania. Chciałam Was jeszcze zachęcić do takiej obserwacji, jeśli trochę walczycie z głodem, z podjadaniem, czy wspierająca dla Was będzie taka strategia polegająca na tym, żeby bardzo pilnować, żeby nie mylić nudy z głodem, żeby nie mylić pragnienia z głodem, żeby nie zajadać emocji, czyli za każdym razem jak Was nogi niosą do lodówki, żeby sprawdzić przez chwilę, usiąść, zatrzymać się i sprawdzić, czy ja naprawdę jestem głodna, głodny. Czy może jednak chce mi się pić na przykład, albo się nudzę. Warto pół godziny przed posiłkiem wypić szklankę wody i warto każdy posiłek zacząć od surowych warzyw, surówki z warzyw surowych. Dlaczego? Dlatego, że duża zawartość w zielonych liściach i w surowych warzywach błonnika spowoduje raz wypełnienie żołądka, za czym idzie szybsze poczucie sytości. Dwa, błonnik będzie stanowił swoistą barierę dla dalszych składników pokarmowych, przez co będą się one wolniej wchłaniać i wolniej cukier będzie się przedostawał do krwi. Dzięki czemu będzie to zmniejszało i spowalniało wyrzut cukru do krwi, za czym idzie wyrzut insuliny, dzięki czemu jest spora szansa, że poprzez zwiększenie objętości pokarmowej oraz regulację podaży cukru do krwi będziemy dłużej najedzeni, dłużej syci i mniej chętnie będziemy sięgać po przekąski. Pamiętajcie o tym, że prawidłowo skomponowany posiłek, który będzie powodował, że będziemy długo najedzeni, a jednocześnie dostarczy wszelkich składników odżywczych, Będzie zawierał w swoim składzie warzywa, warzywa surowe, warzywa duszone, różnokolorowe, białko. Tutaj zachęcam do szczególnie źródeł roślinnych białka oraz złożone węglowodany. To wszystko się razem składa w taką sensowną, spójną całość. Jeszcze dla osób ciekawych powiem, że wysokim indeksem sytości wykazują się pomarańcze, dlatego zachęcam do jedzenia ich jako przekąskę. Można dołożyć tam garść orzechów włoskich bądź migdałów, nie za dużą garść. Garść to znaczy tyle, ile się tam mieści Wam w środku w dłoni, a nie ile uda się złapać. W związku z tym taka pomarańcza z dodatkiem orzechów będzie fajną, sycącą przekąską. I zachęcam do pamiętania o piciu dużej ilości wody. Dzisiaj już kończę. Mam nadzieję, że kilka tych informacji pomoże Wam tak skomponować dietę, żeby była ona smaczna, odżywcza, a jednocześnie dzięki sztuczkom z piciem wody przed posiłkiem, z jedzeniem najpierw surowych warzyw, sałatek, a potem reszty posiłku, kierowaniem się indeksem sytości. Możecie sobie sprawdzić w internecie. Nie ma tam zbyt wielu niestety produktów zbadanych, niemniej te główne grupy są tam wymienione, że dzięki tym wszystkim, że dzięki tej wiedzy uda Wam się wyjść z tego ograniczenia, aby jak najszybciej nam się udało tutaj pokonać tego wirusa i żebyśmy mogli już zacząć żyć normalnie, że uda nam się wyjść w dobrej kondycji i bez dodatkowych kilogramów. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia.